Cześć kochani, witajcie. Wstałem dopiero, zrobiłem sobie kawkę. Piję kawkę, oglądam jakieś pierdoły. No i biorę się dzisiaj, muszę przewieźć wapno do mnie na gospodarstwo, bo przyjechało do mnie wapno. No i bierzemy się za robotę. Ale musicie mi dać chwilkę, żebym się mógł obudzić. Widzimy się za moment. No. Śniadanko zjedzone, teraz kawka zaczęła działać, trochę mam więcej energii. Teraz zabieram się. Plany się trochę zmieniły, miałem ładować dzisiaj wapno przewozić. Mam lukę na 10 ton jabłka przemysłowego. Sprzedam. Będzie na znicz. No ja tak serio, to no przecież każdy sprzedaje, no to i ja sprzedam. Już nikt nie patrzy chyba bardzo na cenę, tylko aby skończyć ten chory sezon, zająć się czymś innym. Ileż można rwać jabłka i wozić przemysł, prawda? Tato już mi ładuje ciężarówkę. Jadę teraz, także widzimy się za moment. Jestem w drodze z przemysłem. Kasa będzie konkretna. Wiozę 24 skrzynie. To jest jakieś 8,5 tony. Po 18 groszy to jest z półtora koła. Tak wielki przypływ gotówki nie zdarza się tak często. Zobaczcie. Ludzie są w sadach. Nie jestem sam. Każdy zbiera. Słuchajcie, <laughs> nie bój się. Głupawka mnie dzisiaj jakaś dopadła. Wszyscy się zarzekają, że ci duzi gospodarze tak śmieją się z tych małych, że się upadlają w kolejkach. Ludzie, my się wszyscy upadlamy. My się wszyscy upadlamy. Tu nie ma lepszego, gorszego. Każdy z nas jedzie na tym samym wózku. Jak można drwić i kpić z kogoś, kto stoi w kolejce z jabłkiem? Jak po cichu samemu się to jabłko wywozi? No, jak? Nie mamy prawa śmiać się z innych. Mamy prawa, słuchajcie. Dlaczego śmiejemy się z kogoś, jak robimy to samo? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Bo może ja nie rozumiem, może ja jestem głupi, durny. Może to tylko ja wożę przemysł. Co tu się dzieje? Sypie się. Rozładowuję wapno. Wapmax. Dawka około 500 kg na hektar, 600 maksymalnie. Na gleby silnie, silno, silnie kwaśne. To jest wapno, konfekcja Wapmax Dąbrowica Jastków. Telefon, czyli tu gdzieś koło Lubelskiego. A, słuchajcie, jeszcze jedna sprawa.
Sianie wapna będzie jedynym moim pozbiorczym zabiegiem w sadzie. Nie mam zamiaru stosować ani pryskać niczym. To wapno to i tak jest lekka przesada. Kupiłem je tylko ze względu na to, że może za rok jak będzie bardzo drogie, to sobie odpuszczę, a w tym roku jak jeszcze nie wywindowały ceny w górę, to po prostu tak wygląda to wapno. Kurde, wilgotne te worki w środku. Zobaczcie, mokre ono jest. Czego? Po wierzchu tylko. Tak wygląda to wapno. Tak jak mówiłem, wapno mam na 12 hektarów kupione. Jadę po kolejny kurs. Widzimy się za moment. Biorę się dzisiaj za trochę taką pracę przy domu. <clears throat> Wyklułem się. Puszczam wodę z basenu, bo to już jest przesada lekka, że jeszcze ta woda tam jest. Biorę się za ten basen, bo pyk, pyk, cyk, cyk. Teraz najgorsze, bo trzeba spuścić wodę, wziąć to, umyć, wyczyścić, gdzieś złożyć, żeby myszy nie opieprzyły. O. Idź, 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 idź. Dobra. Poszło? Dobra. I niech sobie leci. Umyję platformę. Oddam koledze, bo trochę to za długo trwało. Miało być na 2 tygodnie, a zrobiło się 3. Zawsze to tak wychodzi. Zdaje się, że szybko, szybko. Dobra. Umyte. Jedziemy.
Dobra. Nie lubię pożyczać coś od kogoś jak za darmo. Nie była mu potrzebna. Nie była to nie była, ale jakieś pieniądze trzeba zostawić. Nie można być takim, że jak się... Nie lubię z gęby dupy robić, tak? Także jadę, odprowadzę mu ją. Cały żem mokry. Kuźwa. Lecimy. Wracałem sobie teraz koło kilku punktów skupu. No i mogę powiedzieć, że w lubelskim przemysł się przewalił. Nie wiem, czy to taki stop przed świętami, przed 1 listopada, ale się przewalił. Także myślę, że teraz będzie szło lepiej, ale czy to będzie miało wpływ na cenę, tego nie wiadomo. W każdym bądź razie na skupach robią się powoli pustki. Wszystko jest powywożone. No i chyba to w zasadzie będzie koniec z przemysłu. Czas pokaże, czy dalsze niedobory jabłka teraz na skupach będą skutkowały podwyższeniem ceny przemysłu. Będzie widać. Dobra, odwiozę zwyżkę, wracam na pusto. Idę zjeść śniadanie, obiad, bo już jest tak przed 12, a jeszcze śniadania nie jadłem. No, rzuciłem na razie to wszystko w chorobę i pojechałem na zakupy. Nie mam się w co ubrać, święta idą, jakieś buty, spodnie, coś takiego. Jadę do miasta. Jadę do miasta. Jeszcze nie wiem jakiego, ale jakiegoś miasta. No ja wracam, kochani, ze sklepów. Nienawidzę zakupów, nienawidzę. Po prostu to jest jakaś masakra. Niektórzy to, Jezu, na te zakupy. A co będę daleko szukał? Chociażby moja małżonka. Aby jechać. A dla mnie to jest po prostu tragedia. Ja tam wchodzę do tego sklepu i zaraz mi gorąco, potem mnie zalewają. Coś mi się robi po prostu. Kupiłem na szybkiego wszystko w jednym sklepie. Nawet bardzo się na rozmiary nie patrzyłem. Wyszłem stamtąd. Koniec. Zero, zero zakupów. Czuję się, jakbym uzbierał ze 4 kisteny jabłek. Nie polecam. Nie wiem, może faceci są, co niektórzy to lubią. Znam takich. Ale ja nienawidzę. Nienawidzę zakupów. Kupiłem wszystko w Forefie, trochę spożywczych w Stokrotce. Jadę jeszcze po jakieś zupki dla najmłodszego syna i kończę tę nierówną walkę.
Woda z basenu mi zleciała, ale oczywiście basenu dzisiaj nie zdążyłem wyczyścić. No ale się wyczyści, na spokojnie. Dobra, mniej więcej tak by to wyglądało. U mnie to tak rozrzucone to wszystko jest. 2 dni w wielkim skrócie. Wiem, że to jest za mały skrót, ale uczę się dopiero nagrywania tych daily vlogów. Czeka mnie jeszcze jeden sklep, o ten, o widzicie, tam już jest stokrotka. Nienawidzę, nienawidzę sklepów, nienawidzę zakupów.
Uwaga!
Jeszcze, wiecie co jest najgorsze?
Brak danych karty graficznej dla tego obszaru.
Zamknij się. Najgorsze jest to, że jeszcze muszę wydawać pieniądze. Robię to, czego nie lubię, jeszcze wydaję kasę. To jest chore. Zdejmę te puste skrzynie i koniec dnia, słuchajcie. Koniec dnia. Jeszcze krowy muszę napoić. A, sorry, zapomniałem, nie mam krów. Tak się wczoraj naczytałem, że już cholera rano wstałem i myślę, cholera, trzeba krowy wydoić. Ale przecież ja nie mam krów. Co mi przyszło do głowy? Że ja krowy mam? Gdzieś coś czytałem chyba wczoraj na ten temat. Tak mi się wydaje. Ludzie to mają pomysły ciekawe, naprawdę. Myślą, że jeden sezon dobrych cen na maliny i człowiek się ustawi na całe życie. Powiem wam, że chciałbym, żeby tak było. Żeby to można było się tak za jeden sezon ustawić. No ale niestety. Życie na wsi to jest ciągła inwestycja. Tu się nic nie odłoży. Dobra, słuchajcie, ja sobie tu będę starał się rozładowywać. Moja drabinka. Cholera, moja drabinka. Jak ja teraz zejdę? Co ja robię? Łukasz, co ty robisz? Co ty robisz w ogóle? Będę się starał to rozładowywać, a was zapraszam do komentowania, dawania łapek w górę bądź w dół i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!